Ko, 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 oko. No.
Dyskoteka gra. Dyskoteka gra. Dyskoteka gra.
Zła.
Witam, dzwonię z firmy. Czy zechciałby pan wziąć udział w anonimowej ankiecie?
Nie.
W takim razie pozwolę sobie zadać panu pierwsze pytanie. Jakiej jest pan płci?
Kobieta.
Mhm. Czy prowadzi pan aktywne życie seksualne?
Nie.
Mhm. Czy miał pan kiedykolwiek problemy z erekcją?
Nie.
To nic wstydliwego, tak się składa, że właśnie mogę panu pomóc.
No nie sądzę.
Nasza firma oferuje najnowszy, najskuteczniejszy środek wywołujący erekcję. Cena za opakowanie to jedyne siedemset złotych, zawiera ono osiem tabletek. Czy byłby pan może zainteresowany naszym...
Wie, wie pan co, w zasadzie, w zasadzie, w zasadzie tak. Ta, nawet bardzo.
Naprawdę?
Tak, tak, tak.
Bardzo się z tego powodu cieszę. Dokonuję...
Wie pan co, zamówiłbym trzy opakowania.
Trzy?
Tak, trzy opakowania.
Tak?
Mhm.
Prosiłbym więc o pana imię i nazwisko w celu zrealizowania zamówienia.
Stanisław Kwas.
Jeszcze raz można?
Stanisław Kwas.
Kwas, tak?
Tak.
Jeszcze prosiłbym pana adres.
Już, chwila. Mm.
Już zapisuję. Jaki sposób płatności pan preferuje?
Płatne przy odbiorze, proszę pana, przy odbiorze, bo...
Przy odbiorze, tak?
Przy odbiorze, tak.
W takim razie bardzo się cieszę. Przesyłka powinna dojść w ciągu siedmiu dni roboczych. Prosiłbym o przygotowanie gotówki.
A, wie pan co, wie pan, jeszcze jedna rzecz.
Tak?
Widzi pan, ja mam dość liczną rodzinę i żeby to nie trafiło w niepowołane ręce, tylko bezpośrednio do mnie, to ja bym bardzo pana prosił, żeby na tej paczce było wyraźnie napisane, co to jest i moje imię i nazwisko.
Mhm. Mhm. Czyli dużymi literami, tak?
Tak, tak.
W takim razie proponuję panu przygotować już gotówkę dla naszego windy, yy, kuriera.
No, oczywiście.
Pozdrawiam w takim razie i życzę satysfakcji.
Pozdrawiam również. I chuj ci w dupę, Stanek.